Wszystko, co się da. Blokujemy ronda, blokujemy ulice. W środę nie idziemy do roboty. Robimy...
Murem za kobietami!
Teraz ja mówię, proszę pana. To jest protest kobiet. W środę nie idziemy do roboty. Paraliż, sabotaż. Skoro to państwo nie działa, to zrobimy sobie podziemne. Wypierdalać.
A few minutes later.
Im szybciej przemyjesz, tym mniej będzie piekło. Mam do oczu.
Zobaczcie, co się tam dzieje. I niech ktoś idzie, niech zobaczy się, co się tam dzieje.
Tu masz do oczu.
Gościem Radia Z jest dzisiaj Marta Lempart, Ogólnopolski Strajk Kobiet. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie chce się pani dzisiaj pokazywać na wizji. Dlaczego?
No nie mogę, bo dostałam wczoraj gazem na demonstracji od panów udających policję i no bardzo źle wyglądam na razie, także wolę się nie pokazywać.
No przykro mi bardzo, bo czytam różne relacje na różnych portalach i na mnie na przykład OKO.press napisało tak, że policja urządziła kocioł, odcięła wyjścia i rozpyliła gaz. Policjanci w cywilu wchodzili w tłum protestujących i bili ich pałkami. Wyglądali na dresiarzy, prowokatorów, ale w pewnym momencie założyli opaski policja.
To znaczy to było kilka etapów tego. Rzeczywiście to było tak, że policja tradycyjnie robiła już kotły, kłamała, to znaczy nadawała takie komunikaty, policja, no panowie w policyjnych mundurach nadawali takie komunikaty o tym, żeby się rozejść, przy czym uniemożliwiali ludziom rozejście się, czyli popełniali, zresztą no popełniali wszystkie możliwe wykroczenia, które zawsze popełniają, czyli legitymowali bez podawania podstawy prawnej faktycznej, odmawiali podawania numeru służbowego, imienia, nazwiska i to są te drobiazgi. No i oczywiście kłamali właśnie o tym rozejściu się, wzywali ludzi do rozejścia się, kiedy blokowali ludziom rozejście się. To są te sprawy, które policja potem przegrywa w sądach, no bo dokonuje tak naprawdę nielegalnych zatrzymań, no bo osoby nie są zatrzymane, ale nie mogą się oddalić, więc to było te wstępne rzeczy. Potem była sytuacja taka, że ludzie no, chcieli iść do domu, skoro nie byli zatrzymani, skoro policja nic od nich nie chciała i wzywała do rozejścia się, wtedy poleciał gaz i to był ten pierwszy etap. Natomiast potem tam było kilkudziesięciu tajniaków, kilkudziesięciu funkcjonariuszy policji bez mundurów. Wszyscy zresztą <laughs> wyglądali tak samo, byli w bluzach od dresu. Jeden z nich zaczął bić jednego z demonstrantów i w pewnym momencie w ogóle rzucili się na ludzi, zaczęli ich bić, wyciągać z tłumu. No założyli potem opaski policja, no ale takie opaski rozumiem, że można sobie wszędzie kupić. Poza tym no to nie jest pełnienie służby w ten sposób, że tajniacy po prostu biją demonstrantów, a w którymś momencie zakładają opaski i znikają pomiędzy kordonami policji. No dużo bardzo niedobrych rzeczy się tam wczoraj wydarzyło, zwłaszcza że tam było mnóstwo młodzieży, która